No i witam wszystkich. Znowu to robię. Przyjechałem do Ustronia. Będziemy się wspinać dzisiaj na Równicę. Pokażę Wam, jak moja droga wyglądała właśnie na ten szczyt. Jak coś będzie ciekawego, to pokażę. No i ruszamy. Zaczynają się znowu pomału piękne widoki. Czy Polska nie jest piękna? Chyba w lewo. No i wspinamy się cały czas. Jak widać, już musiałem bluzę ściągnąć. Ciepło się robi. Nie tak jak ostatnio, jak byłem na Klimczoku. Jak na razie dwóch turystów spotkałem. Znowu pusto, ale dla takich chwil warto żyć. <laughs> Z góry jak prawdziwek. Niestety, to nie ono.
Połowa już za mną. Na razie się wchodzi elegancko. Pogoda dopisała. Mało turystów dzisiaj, nie wiem dlaczego. Idziemy dalej. No i zbliżamy się do schroniska. Niewiele zostało. Wszedłem szybciej jak na Klimczok.
Come take you off my mind. See right through me, leave the past behind.
Czantoria Wielka. Tam córeczki byliśmy w tamtym tygodniu. Schronisko już przede mną. Znowu dotarłem do celu. Bez żadnego odpoczynku. Cały czas szedłem, zajęło mi to godzinę. Idziemy na małe piwko i odwiedzimy oczywiście szczyt Równicy, bo to jeszcze nie wszystko. No, dworek na wypasie, wszystko z drzewa, elegancko, ładnie tutaj. Piwko zaliczone. Idziemy teraz na sam szczyt Równicy i pomału będziemy wracać. Trzeci szczyt w przeciągu 3 tygodni. Idzie dobrze.
No i mamy to. Równica. 884 metry. Wracamy inną drogą. Tą samą się nie opłaca. No nic, Równica zdobyta. Czas na powrót. Pytałem tutaj jednego kolegi, który pracował w tym dworze, którędy wrócić, żeby nie iść tą samą trasą. Trochę mi to wytłumaczył. Ryzykujemy. I idziemy inną trasą. Najwyżej nadrobię parę kilometrów. <laughs> Ale tu jest jagodów. Ja cię kręcę. <laughs> Niestety, z powodu globalnego ocieplenia <laughs> owoców brak. <laughs> Nie. Laura, zobacz, co znalazłem. No i mamy zapiekaneczkę w schronisku. 20 zł na taką sztukę? Nie ma źle. Zjemy i zaczynamy schodzić na dół. No, wejście tu jest ładne z tej strony. Szkoda, że mnie tędy nie poprowadziło. Może następnym razem. Potoczków, strumyczków. Mega <laughs> ostre zejście. Oj, warto było się dzisiaj wybrać. Gdzie nie popatrzysz, tam woda spływa. Ale tu jest malowniczo. Mega zejście, strumyk, który płynie praktycznie cały czas, jak schodzę. Jak tu nie kochać gór? <laughs> No, schodzę już tak dobre 10 minut i z malutkiego strumyczka <laughs> zobaczcie, co się tworzy. Potok robi się coraz silniejszy. To może byśmy tam zeszli, by wam to pokazał. Chodźcie. Zawsze jak widzę taką chałupkę postawioną wysoko w górach, przypomina mi się taka anegdotka, jak żona wysyła męża po zakupy. On wraca borok po 2 godzinach, a żona u progu go pyta: masło kupiłeś? Nóż! <laughs> Śmieję się z tego, że górale mają właśnie taką kondycję. I tutaj pływa ten strumyk, co szedłem razem ze mną. Taki powrót do samochodu, to rozumiem. Ale kacze.
I tym miłym akcentem żegnam Was. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć. No i dotarłem do samochodu. Równica zdobyta, nogi wymoczone. Łącznie zrobione 15 km. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do zobaczenia w następnym. Hej.